Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i w dzisiejszym odcinku czas przetestować morską kuszę. Zapraszam! Ostatnio miałem na tyle szczęścia, że dropła mi w końcu kusza morska, wersja unikatowa standardowej kuszy z Ocean DLC, z Hidden Depths. Czy będzie to tak jak w przypadku łuku morskiego, też z oceanu, co na poprzednim odcinku dosyć słabo wyglądało, mieliśmy słabe enchanty, słabe zaklęcia, ale spodziewałem się, że łuk morski będzie miał to do siebie, że będzie niewrażliwy na opóźnianie tych strzał, gdzie powinien strzelać bąbelkami. Też możecie tutaj zerknąć sobie na poprzedni odcinek i sprawdzić, jak to działa. Na kuszy mamy szansę na wystrzelenie przebijających bełtów. To jest bardzo, bardzo ciekawy enchancik, bardzo przydatny. Po co atakować harpunem jednego wroga, skoro można atakować wielu? I właśnie to mamy strzelanie harpunami, nie są to strzały. W tym odcinku sprawdzimy, jak zaklęcia będą tutaj nam pomagać w tym wszystkim. Mamy dziki szał do wyboru, mamy reakcję łańcuchową, no to nam się przyda. I jeszcze te 5 strzał będzie miało szansę na wystrzelenie przebijających bełtów, no to jest piękna sprawa, piękna sprawa. Ja sobie to zainwestuję. Orzeźwienie czy odklinanie, no orzeźwienia nie ma sensu w ogóle, to słabiuteńko działa. Wezmę sobie odklinanie, pociski zadają więcej obrażenia zaklętym wrogom, co też właśnie sprawdzimy sobie na oceanicznym biomie, bo tych zaklętych mobów będzie mnóstwo. Złodziej szybkości. Czy my potrzebujemy szybkości w tym przypadku, w tym odcinku? Raczej nie, ale moc oczywiście, że tak. Jeden z najlepszych zaklęć właśnie pod łuki według mnie dodaje nam za free plus 33% obrażeń na stałe. Moc zwiększa obrażenia zadawane przez strzały. W tym przypadku będą to harpuny, mam nadzieję, że to będzie działać. No i okej. Mamy tutaj zeczarowaną kuszę morską, standardowa zbroja Withera i przeklęty topór. Tak dla survivalu, żebyśmy po prostu nie ginęli na każdym rogu. I do tego dałem sobie jeszcze kołcza na harpuny. Jeżeli skończą mi się strzały, to będziemy używać kołczanu na harpuny. Nie wiem, jak to będzie w oceanicznym biomie. Te strzałki dropią bardzo, bardzo słabo. No i dobra, spróbujmy, przetestujmy sobie. O, i widzicie, ładnie to wygląda. Czekajcie, bo kamerką chyba zasłoniłem. Uwaga. O, cyk. Nie wiem, czy słyszycie, taki dźwięk śmieszny jest. Dobra, nie przedłużajmy, sprawdźmy sobie to w oceanicznym biomie. Czas tutaj się wypluskać w wzniesieniu koralowym. <laughs> Można tak powiedzieć. Plus 25, sprawdźmy sobie. Nie będziemy przechodzić misyjki w 100%, będzie to typowy test w akcji. No i dobra, lecimy sobie do przodu. Czekajmy na pierwsze zgromadzenie mobów i mamy tutaj, uwaga, zenchantowane moby już w nas strzelają. Są to szkieletowy łucznik. Uwaga, za 1 500 000. Serio? A jeszcze aktywujmy sobie harpun, zobaczymy teraz. Ej, powiem wam, że wow, z harpunu za 2 miliony.
Powiem wam, że bardzo, bardzo ciekawie. Zobaczcie, ale toporem dużo, dużo trudniej nam się tutaj walczy. Normalnie możemy sobie stać i cały czas strzelać. Reakcja łańcuchowa pięknie działa. Ej, no ej, halo, halo, proszę państwa, reakcja łańcuchowa załącza się bardzo, bardzo często. Moc też zadziałała, odklinanie ok. Powiem wam, że nawet to jest ciekawe, ciekawe połączenie tych dwóch zaklęć. Myślałem, że to będzie właśnie nie takie stuprocentowo idealne połączenie. Bo to też wszystko zależy od szczęścia, jak wam te zaklęcia podropią. Ale to działa dobrze. Normalnie nic nam nie spowalnia woda. Wszystkie cele, które stargetujemy, trafiają. 17 milionów? Krytyk, co? Wow! Na hita były. Podoba mi się ta kusza. No i tutaj miłe zaskoczenie w końcu. W końcu jeden z tych testów, które są zaskakujące pod względem pozytywnym, tak? Nie okazuje się item znowu bezużyteczny i tylko i wyłącznie dla wartości kolekcjonerskiej. A tutaj zobaczcie, że jednak naprawdę wydaje mi się, że będę tej kuszy używał. Nie jestem jakimś zwolennikiem kuszy, wolę właśnie bojowe łuki. Głównie ze względu na enchanty, ewentualnie możliwość taką, gdzie możemy sobie naciągnąć strzałę i ta strzała uderza nam większym damage'em, większymi obrażeniami. Ale mi się wydaje, że na oceaniczny biom będzie ciekawy build, powiem wam właśnie z tą kuszą. Pyk. I właśnie fajnie, że mamy jeszcze artefakt w postaci kołczana na harpuny, wtedy jakoś ograniczamy zużywalność naszych strzał, ale tak jak widzicie, bardzo ciężko w tym biomie, bardzo ciężko o strzałki. Szukam jeszcze tutaj jakiejś skrzyneczki, może nam tutaj wydropić coś. Na to liczę. Dobra, postrzelajmy sobie z odległości. Oj, dostał harpunem. Okej. Czekajcie, użyję gongu i spróbujemy strzelić. Uwaga. Za 3 miliony. Ale to już z harpunu, dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Mamy skrzyneczkę, może w końcu jakieś strzały. Bo już zobaczcie, mamy bardzo, bardzo mało strzał. O, jest, dobra. Skrzyneczki trzeba szukać, bo to jest po prostu niezbędne w tym przypadku. Pięknie to wchodzi. I to jest apokalipsa plus 25. Więc wystarczy nawet grać samym łukiem, jeżeli tak sobie postanowicie zrobić taki challenge, to też gorąco polecam dać sobie apokalipsę plus 23, 4 i normalnie możecie przejść grę samym łukiem. Tyle, że wiadomo, trzeba grać oszczędnie, ewentualnie artefakty w postaci harpuna za 6 milionów. Czekajcie, nie wiem, czy kamerką zasłaniam. Muszę cały czas o tym pamiętać, bo czasami nagrywam odcinek, coś pokazuję na ekranie, a zapominam, że kamerka zasłania większość prawego dolnego rogu.
Pfu. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tym i oczywiście jaka wam się kusza trafiła, z jakimi enchantami, bo powiem wam szczerze, że te enchanty, które ja posiadam, są naprawdę niezłe. Jesteśmy w stanie to przejść, na pewno zajmie nam dużo, dużo więcej czasu niż standardowa rozgrywka w standardowym buildzie, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się cieszyć grą, żeby dalej móc coś tam kombinować i to też chciałem pokazać na odcinku. Zobaczcie sobie, użyjemy gongu, aktywuję harpuna, cyk i na hita, są na hita. Cyk, no czuję się naprawdę jak jakiś Legolas z Władcy Pierścieni. Piękna sprawa. Dobra, czekajcie, jeszcze tutaj sobie spróbujemy. W tym przypadku no, muszę się skupić na strzelaniu w większą gromadę utopców. Wtedy efekt jest jeszcze lepszy, bo za jedną strzałką mogę uderzyć kilka mobów, nie tylko jednego. O, uwaga, muszę się wyleczyć. No i niestety mamy 0 strzał i to jest jedyny minus używania kuszy. Dajcie znać koniecznie, co myślicie. Ja tutaj sobie dalej przechodzę misyjkę, dalej testuję. Myślę, że na tyle możemy sobie skończyć, nic więcej raczej tutaj nas nie zdziwi. Ale tak jest. Dodatkowo też zalecam nawet używanie dwóch kołczanów na harpuny. Wtedy macie jakby większą szansę, większą mobilność i wtedy możecie częściej używać waszej kuszy, waszych harpunów do pokonywania właśnie szczególnie oceanicznych mobów. No ale też tak, musicie cały czas się pilnować, żeby nie nadużywać tych strzał, no bo będziecie mieli taki efekt jak ja właśnie na załączonym ekranie, na załączonym obrazku. Tyle, że od skrzyni do skrzyni musimy sobie chodzić, sprawdzać zaopatrzenie i zbierać pęki strzał. Wtedy mamy kolejną dawkę możliwości na strzelanie, tak? No ale zobaczcie, że to się da, to się da. Jesteśmy na Apokalipsie plus 25 z kuszą, którą właśnie widzieliście na początku odcinka. Pięknie, pięknie, zobaczcie, jaka reakcja łańcuchowa tutaj się dzieje. Wszystko rozwalone strzałkami. No i to by było na tyle, to był teścik kuszy morskiej. Dajcie koniecznie znać, co myślicie o takim teście, czy wam też się podoba, tak jak mi, efekt tej kuszy morskiej, to, że możemy właśnie strzelać harpunami tylko i wyłącznie i w końcu jest coś, dzięki czemu możemy strzelać pod wodą bez żadnego opóźnienia. Ja wam dziękuję za oglądanie, dajcie znać w komentarzu, będę tutaj czekać, mam nadzieję, że rozwinie się jakaś dyskusja na ten temat. Dobra, ja szybko się żegnam, bo mnie zabijają, na razie siemanko, hej!